Wichrowe wzgórze. Zdradzamy, jak rozpoczyna się drugi sezon Rüzgarlı Tepe. Tak zachowa się Zeynep po ślubie z Halilem. Przed nami finał tureckiego hitu Wichrowe wzgórze, w którym Zeynep wyjdzie za Halila. Już chwilę po ślubie pozna jednak całą prawdę i ucieknie od męża. Co wydarzy się później? Wyjaśniamy, jaki będzie pierwszy odcinek drugiego sezonu Rüzgarlı Tepe. Zobacz na zdjęciach, co się wydarzy, powietrze drżało, nasycone solą i obietnicą wieczności. Morze, ten odwieczny świadek ludzkich dramatów i uniesień, tego dnia było dla nich łaskawe. Jego szept, gdy fale z lizusowską delikatnością muskały piasek u ich stóp, brzmiał jak kołysanka dla dwóch dusz, które po przebyciu piekła wreszcie odnalazły swój port. Halil trzymał dłoń Zeynep tak, jakby trzymał w niej cały swój wszechświat. Kruchy, cenny, jedyny. Strach przed jego utratą, który jeszcze kilkadziesiąt godzin temu był kwasem przeżerającym mu trzewia, teraz ustąpił miejsca bezbrzeżnej, niemal bolesnej w swej intensywności czułości. Zeynep, oparta o jego ramię, wpatrywała się w horyzont, gdzie słońce powoli chyliło się ku wodnej toni, malując niebo odcieniami pomarańczy, różu i fioletu. Każdy oddech był jak pierwszy oddech po długim, dusznym koszmarze. Ucieczka sprzed ołtarza, gdzie czekał na nią Alper, ucieleśnienie szantażu i podłości, teraz wydawała się odległym, złym snem. Prawdziwe było tylko to, ciepło ramienia Halila, rytm jego serca bijącego tuż przy jej uchu i ta cisza, w której mieściły się wszystkie niewypowiedziane słowa miłości. Nigdy nie sądziłam, że spokój może tak smakować, szepnęła, a jej głos był ledwie słyszalnym westchnieniem, które wiatr natychmiast porwał i zaniósł w dal. Halil przycisnął ją mocniej do siebie, składając pocałunek na jej włosach, pachnących morską bryzą i wolnością. To nie jest spokój, Zeynep. To jest początek, nasz początek, jego słowa były jak balsam. Przez tygodnie, miesiące, ich droga była wybrukowana nienawiścią, zemstą, niedopowiedzeniami i bólem.
On, pałający żądzą odwetu za krzywdy swojej rodziny, widział w niej jedynie narzędzie, pionka w grze, którą sam zaplanował. Ona, niewinna i pełna ideałów, trafiła w sam środek burzy, której nie rozumiała. A jednak, pośród tego chaosu, narodziło się coś, czego żadne z nich nie przewidziało. Uczucie tak potężne, że zburzyło mury nienawiści i zmusiło ich do spojrzenia na siebie nawzajem nie przez pryzmat przeszłości, ale przez pryzmat tego, kim mogli się dla siebie stać. Tego wieczoru, w małej, nadmorskiej miejscowości, z dala od ciekawskich oczu i ciążącej nad nimi presji rodzin, stało się to, co musiało się stać. W skromnym urzędzie, mając za świadków jedynie urzędnika o zmęczonym, ale życzliwym spojrzeniu i szum morza dobiegający z zewnątrz, Zeynep i Halil zostali mężem i żoną. Proste tak, wypowiedziane drżącymi z emocji głosami, przypieczętowało ich los. Nie było białej sukni, tłumu gości i hucznego wesela. Była tylko surowa, obnażona prawda ich serc, że nie potrafią bez siebie żyć. Gdy wrócili do wynajętego domku, noc była już głęboka i aksamitna. Halil uniósł swoją świeżo poślubioną żonę w ramionach, przenosząc ją przez próg. Śmiała się cicho, a jej śmiech był dla niego najpiękniejszą muzyką. Postawił ją na ziemi, a ich oczy spotkały się w półmroku. W jego spojrzeniu czaiło się coś więcej niż tylko miłość. Był tam cień, którego nie potrafiła nazwać, ulotny smutek, który na sekundę przygasił blask jego szczęścia. Halil, wszystko w porządku? Zapytała, gładząc jego policzek. Nigdy nie było lepiej, odparł, starając się, by jego głos brzmiał pewnie. Lecz w jego wnętrzu toczyła się walka. Kłamstwo. To jedno, fundamentalne kłamstwo wciąż stało między nimi. Prawda o tym, kim był na początku. O jego mrocznym planie, o nienawiści, która go napędzała. Tyle razy próbował jej to wyznać, tyle razy słowa więzły mu w gardle, duszone przez strach, że ta prawda zniszczy wszystko, co z tak wielkim trudem zbudowali. Usprawiedliwiał się przed samym sobą, teraz nie jest czas, nie po ślubie, nie w tej idealnej chwili. Powie jej, owszem, ale później. Kiedy ich miłość okrzepnie na tyle, by wytrzymać ten wstrząs.
Nie wiedział, jak bardzo się mylił. Nie wiedział, że później miało nigdy nie nadejść. Muszę na chwilę wyjść, powiedział, odsuwając się niechętnie. Zostawiłem w samochodzie torbę. Zaraz wracam, moja żono. Słowo żono zabrzmiało w jej uszach jak obietnica raju. Uśmiechnęła się i skinęła głową. Patrzyła, jak jego sylwetka znika za drzwiami. Została sama w ciszy, która teraz, po jego wyjściu, wydawała się jakaś inna, cięższa. Rozejrzała się po niewielkim salonie. Obok kanapy leżała druga torba Halila, ta, którą zabrał z rodzinnego domu w pośpiechu. Była niedomknięta. Z czysto praktycznego, gospodarskiego odruchu, Zeynep podeszła, by ją zamknąć. Chciała zacząć ich wspólne życie od porządku, od harmonii, jej palce natrafiły na coś twardego. Zmarszczyła brwi. Zaintrygowana, uchyliła zamek błyskawiczny szerzej. W środku, pomiędzy ubraniami, leżał stary, oprawiony w skórę notatnik. Wyglądał na często używany. Obok niego spoczywała metalowa kasetka. Zeynep zawahała się. To było jego, jego prywatność. Ale jakaś nieokreślona siła, złe przeczucie, które nagle zakiełkowało w jej sercu, kazało jej sięgnąć głębiej. Wyjęła kasetkę. Była zamknięta na mały kluczyk, ale zamek był stary i uszkodzony. Gdy mocniej pociągnęła za wieczko, otworzyło się z cichym zgrzytem. Wewnątrz leżały pożółkłe wycinki z gazet i kilka listów. Na samej górze spoczywało zdjęcie. Zdjęcie jej ojca, a pod nim znajdował się inny list. Pisany ręką Halila. Rozpoznałaby to zamaszyste, nerwowe pismo wszędzie. Z bijącym sercem rozłożyła kartkę. Data pochodziła sprzed kilku miesięcy, z okresu, gdy ich drogi dopiero co się skrzyżowały. Nie spocznę, dopóki nie zniszczę ich tak, jak oni zniszczyli moją rodzinę. Ta dziewczyna, Zeynep, jest kluczem. Jest ich najsłabszym punktem. Naiwna, ufna, idealna ofiara. Rozkocham ją w sobie. Sprawię, że odda mi wszystko, że zaufa mi bezgranicznie. A gdy będzie jadła mi z ręki, gdy będzie przekonana, że znalazła miłość swojego życia, wtedy zniszczę ją i całą jej rodzinę.
Odbiorę im wszystko, co mają, a na koniec złamię jej serce na 1000 kawałków. Będzie żałować dnia, w którym jej rodzina skrzywdziła moją. To nie jest miłość. To jest zemsta. Czysta i zimna, świat Zeynep rozpadł się na milion ostrych jak brzytwa odłamków. Powietrze uleciało z jej płuc. Litery tańczyły jej przed oczami, każde słowo było jak cios wymierzony prosto w serce. Rozkocham ją w sobie. Narzędzie. Złamię jej serce. To nie jest miłość. To jest zemsta. Wszystkie chwile, które uważała za prawdziwe, nagle stały się ohydnym kłamstwem. Jego czułe spojrzenia, jego dotyk, jego słowa, wszystko było częścią tego potwornego planu. Ślub. Ich ślub nad morzem nie był pieczęcią miłości, był ostatnim aktem jego zemsty. Ostatecznym upokorzeniem, usłyszała jego kroki na zewnątrz. Panika ścisnęła jej gardło. Wsunęła list z powrotem do kasetki, kasetkę do torby, zasunęła zamek. Działała jak automat. Jej umysł był pusty i jednocześnie krzyczał z bólu. Gdy Halil wszedł do środka, uśmiechając się, Zeynep stała pośrodku pokoju, blada jak ściana. Coś się stało? Wyglądasz, jakbyś zobaczyła ducha, powiedział, podchodząc do niej. Jego dotyk, który jeszcze przed chwilą był dla niej rajem, teraz parzył jak rozżarzony węgiel. Odsunęła się gwałtownie, nie dotykaj mnie, wysyczała, a jej głos był obcy, zdławiony. Zaskoczenie na jego twarzy było autentyczne. Zeynep, co się dzieje? O co chodzi? Nie mogła mu odpowiedzieć. Nie mogła wykrzyczeć mu w twarz tej potwornej prawdy. Gdyby to zrobiła, udusiłaby się własnym bólem. Musiała uciec. Uciec od niego, od tego miejsca, od tej nocy poślubnej, która okazała się jej największym koszmarem. Muszę, muszę zaczerpnąć powietrza, wybąkała, rzucając się w stronę drzwi. Zeynep, poczekaj. Pada deszcz, krzyknął za nią, ale ona już go nie słyszała. Wypadła na zewnątrz, prosto w objęcia zimnej, siekącej ulewy. Deszcz mieszał się z łzami płynącymi po jej policzkach. Biegła na oślep, wzdłuż pustej, nadmorskiej drogi. Ciemność nocy była niczym w porównaniu z ciemnością, która zapadła w jej duszy. Każdy krok był udręką. Sukienka, w której brała ślub, teraz przemoczona i ciężka, kleiła się do jej ciała jak całun.
Biegła przed siebie, nie wiedząc dokąd, byle dalej od niego. Obraz jego uśmiechniętej twarzy, wspomnienie jego słów moja żono, wszystko to przeplatało się w jej głowie z okrutnymi zdaniami z listu. To była tortura. Chciałaby, żeby to się nigdy nie wydarzyło. Chciałaby cofnąć czas o te kilkanaście minut, żyć dalej w słodkiej nieświadomości. Ale było za późno. Prawda była jak trucizna, która już krążyła w jej żyłach. Halil stał przez chwilę w osłupieniu, próbując zrozumieć, co się stało. Ta nagła zmiana, ten lód w jej oczach, to przerażenie. Jego pierwsze podejrzenie padło na Alpera, może zadzwonił? Może wysłał jakąś wiadomość? Ale po chwili jego serce zamarło z innego powodu. Jego wzrok padł na niedbale zamkniętą torbę. Z lodowatym przeczuciem rzucił się w jej stronę, rozsunął zamek i zamarł. Metalowa kasetka leżała na wierzchu, jej wieczko było uchylone. Nie. O Boże, nie. W jednej chwili cała jego misternie budowana fasada szczęścia runęła. Zrozumiał. Znalazła list. Poznała prawdę w najgorszy, najbardziej brutalny sposób. Nie poprzez jego skruszone wyznanie, ale przez zimne, nienawistne słowa, które przelał na papier w innym życiu, gdy był innym człowiekiem. Potworem, panika, czystsza i bardziej paraliżująca niż jakakolwiek, której kiedykolwiek doświadczył, chwyciła go za gardło. Wybiegł z domu, krzycząc jej imię w deszczową noc. Wiatr rzucał jego wołaniem o ściany deszczu, tłumiąc je bezlitośnie. Wskoczył do samochodu, silnik zaryczał do życia, a opony zapiszczały na mokrym asfalcie. Ruszył w pogoń za kobietą swojego życia. Nie mógł pozwolić, by teraz wszystko się skończyło. Nie teraz, gdy byli już mężem i żoną, gdy poznał smak szczęścia, o którym nawet nie śmiał marzyć. Musiał ją znaleźć. Musiał jej wszystko wyjaśnić. Musiał zmusić ją, by go wysłuchała. Pędził przez opustoszałe drogi, jego oczy przeczęsywały pobocza, zalane strugami deszczu. Serce waliło mu jak młotem o żebra. Każda minuta zwłoki była jak gwóźdź do trumny ich miłości. Winił siebie, swoją głupotę, swoje tchórzostwo. Dlaczego jej nie powiedział? Dlaczego czekał? Wreszcie, w świetle reflektorów, dostrzegł ją. Szła środkiem drogi, przemoczona do suchej nitki, zataczając się z wyczerpania i rozpaczy.
Wyglądała jak złamany anioł, wyrzucony z raju w sam środek burzy. Zatrzymał samochód z piskiem opon tuż obok niej i wyskoczył na zewnątrz. Zeynep odwróciła się. Na jej twarzy malował się ból tak wielki, tak absolutny, że na chwilę odebrało mu mowę. W jej oczach nie było już miłości, tylko pustka i bezgraniczna pogarda. Nie zbliżaj się do mnie, powiedziała, a jej głos był ostry jak odłamek szkła. Nie waż się mnie dotykać, potworze, Zeynep, proszę, pozwól mi wyjaśnić, błagał, podchodząc bliżej. Deszcz spływał po jego twarzy, ale nie czuł zimna. Czuł tylko ogień desperacji. To, co przeczytałaś. To przeszłość. To nie byłem ja. Nie ten ja, który cię kocha, roześmiała się, ale był to śmiech pozbawiony radości, straszny, histeryczny. Kochasz mnie? Ty nawet nie wiesz, co to słowo znaczy. Czy miłość polega na planowaniu czyjejś destrukcji? Na igraniu z czyimiś uczuciami? Czy tak wyglądała twoja miłość, kiedy patrzyłeś mi w oczy i kłamałeś? Kiedy brałeś ze mną ślub, wiedząc, że to wszystko jest częścią twojej obrzydliwej gry? To nie była gra. Na początku tak, przyznaję, byłem zaślepiony nienawiścią. Chciałem zemsty, ale potem. Potem pojawiłaś się ty, prawdziwa ty, i wszystko się zmieniło. Zakochałem się w tobie, Zeynep. Zakochałem się w tobie tak bardzo, że znienawidziłem samego siebie za to, co planowałem. Ten list to tylko słowa na papierze, relikt przeszłości. Liczy się to, co czuję teraz. Teraz? Warknęła, podchodząc do niego, a w jej oczach płonął gniew. A co czujesz teraz, Halil? Strach, że twoja mała zabawka się zepsuła? Że straciłeś kontrolę? Nigdy więcej nie uwierzę w ani jedno twoje słowo. Wszystko było kłamstwem. Nasz ślub był kłamstwem. Ty jesteś kłamstwem, każde jej słowo było dla niego fizycznym ciosem. Widział w jej oczach ostateczność. Wiedział, że jeśli teraz odejdzie, straci ją na zawsze. Nie mógł na to pozwolić. Nie po tym wszystkim, nie pozwolę ci tak mówić, powiedział twardo, a jego ton zmienił się z błagalnego w stanowczy. Nie pozwolę ci zniszczyć tego, co jest między nami, przez demony mojej przeszłości. Między nami nic nie ma, krzyknęła, odwracając się, by odejść, wtedy zrobił coś, czego natychmiast pożałował, ale w tamtej chwili wydawało mu się to jedynym wyjściem.
Złapał ją za ramię, mocno, nieubłaganie, puść mnie. Szarpała się, ale jej siły były na wyczerpaniu. Nigdzie nie pójdziesz, powiedział, a jego głos był napięty do granic możliwości. Wysłuchasz mnie. Pojedziemy do domu i tam porozmawiamy. Nie pozwolę ci odejść. Jesteś moją żoną. Nienawidzę cię, krzyknęła, a jej głos załamał się w szlochu. Siłą, niemal wlokąc ją za sobą, zaciągnął ją do samochodu. Otworzył drzwi pasażera i wepchnął ją do środka. Zanim zdążyła zareagować, zatrzasnął drzwi, obszedł samochód i usiadł za kierownicą. Zablokował zamki. Byli uwięzieni razem w tej metalowej puszce, pośród szalejącej na zewnątrz nocy. Zeynep skuliła się na siedzeniu, jak najdalej od niego, odwracając głowę w stronę okna. Płakała cicho, a jej ciałem wstrząsały dreszcze, z zimna, szoku i bezsilnej wściekłości. Halil siedział nieruchomo, z rękami zaciśniętymi na kierownicy tak mocno, że pobielały mu kłykcie. Patrzył na jej drżącą sylwetkę i czuł, jak jego własne serce pęka. Chciał ją przytulić, ogrzać, cofnąć czas. Ale wiedział, że każdy jego gest spotka się z odrzuceniem. Droga powrotna na farmę odbywała się w niemal całkowitej ciszy, przerywanej jedynie monotonnym stukotem wycieraczek i zduszonym płaczem Zeynep. Czuć było ich miłość, skłóconą, poranioną, ale wciąż obecną w powietrzu, gęstą i duszącą jak dym. Była w desperacji jego gestu, w bólu jej łez, w tym, że nawet w nienawiści nie potrafili od siebie uciec. W pewnym momencie jej płacz ucichł. Halil zerknął na nią zaniepokojony. Jej głowa opadła na szybę, oczy miała zamknięte, a jej twarz była nienaturalnie blada. Zeynep? Powiedział cicho. Brak odpowiedzi. Zeynep, krzyknął, dotykając jej ramienia. Była zimna i wiotka. Zemdlała, mieszanina emocji, stresu, zimna i druzgocącej prawdy okazała się dla niej zbyt wielkim ciężarem. Halil wcisnął pedał gazu. Strach o nią przyćmił wszystko inne. Musiał jak najszybciej zawieźć ją do domu, w ciepłe, bezpieczne miejsce.
Nawet jeśli to miejsce było teraz dla niej źródłem największego bólu, gdy samochód Halila wjechał na podwórze farmy, było już dobrze po północy. Mimo to, w głównym domu paliły się wszystkie światła. Rodzina czekała. Od momentu, gdy Halil w brawurowy sposób porwał Zeynep sprzed ołtarza, nie mieli od nich żadnych wieści. Ich niepokój rósł z każdą godziną. Gdy zobaczyli światła samochodu, wszyscy wylegli na ganek. Ciotka, wuj, kuzyni, na ich twarzach malowała się mieszanina ulgi i napiętego oczekiwania. Ale ich uśmiechy zamarły, gdy Halil wysiadł z samochodu, a jego twarz była maską udręki. Otworzył drzwi pasażera i delikatnie wziął na ręce bezwładną Zeynep. Co się stało? Co z nią jest? Krzyknęła ciotka, podbiegając do nich. Jest wyczerpana. Zemdlała. Nic jej nie będzie, potrzebuje tylko odpoczynku, powiedział Halil, niosąc ją w stronę domu. Jego głos był opanowany, ale w jego oczach płonęła gorączka, położyli ją na kanapie w salonie. Ktoś przyniósł koce, ktoś inny ciepłą herbatę, której i tak nie mogła wypić. Powoli, po kilku minutach, Zeynep zaczęła odzyskiwać przytomność. Jej powieki zatrzepotały. Pierwszą rzeczą, jaką zobaczyła, była twarz Halila, pochylającego się nad nią z troską. A potem zobaczyła pozostałych, całą jego rodzinę, wpatrującą się w nich z pytaniem w oczach. Wspomnienia wróciły z całą mocą. List, konfrontacja w deszczu, jego siła, jej bezsilność. Ból na nowo ścisnął jej serce. Usiadła gwałtownie, odsuwając się od Halila, jakby jego bliskość sprawiała jej fizyczny ból. W pokoju zapadła ciężka cisza. Wszyscy czuli, że wydarzyło się coś strasznego. Patrzyli to na nią, to na niego, czekając na wyjaśnienie. Halil stał jak na ścięcie. Był przerażony. Wiedział, że to jest ten moment. Moment, w którym jego świat ostatecznie się zawali. Był pewien, że Zeynep, zraniona i upokorzona, wykrzyczy wszystkim prawdę. Opowie o jego podłym planie, o zemście, o tym, jak ją oszukał. Zdemaskuje go przed całą rodziną, która dopiero co zaczęła ją akceptować. Straci wszystko. Ją, szacunek bliskich, resztki honoru. Spuścił głowę, gotów przyjąć cios. Zeynep rozejrzała się po twarzach zgromadzonych.
Widziała ich niepokój, ich troskę. A potem jej wzrok spoczął na Halilu. Na jego zbolałej twarzy, na jego zaciśniętych pięściach, na strachu w jego oczach. I wtedy, w tym ułamku sekundy, w jej zdruzgotanym sercu narodziła się nowa myśl. Zimna, klarowna i ostra jak stal. Ucieczka była słabością. Płacz był słabością. Nienawiść była pułapką. Jeśli go teraz zdemaskuje, on stanie się ofiarą w oczach rodziny, człowiekiem, który popełnił błąd, ale kocha. A ona? Ona zostanie tą, która zniszczyła ich rodzinę, tą, która nie potrafiła wybaczyć. Odejście od niego teraz byłoby jego zwycięstwem. Pozwoliłaby mu uciec od konsekwencji. Nie, nie da mu tej satysfakcji. Nie pozwoli mu tak łatwo zamknąć tego rozdziału. Jeśli ich związek miał być polem bitwy, to ona właśnie postanowiła zmienić taktykę. Nie będzie uciekać, będzie walczyć, ale na swoich warunkach. Zmusi go, by każdego dnia patrzył jej w oczy i pamiętał o swoim kłamstwie. Zmusi go, by żył z nią pod jednym dachem, nosząc tytuł jej męża, ale pozbawiony jej miłości i zaufania. To będzie jej zemsta. Zemsta o wiele bardziej wyrafinowana i bolesna niż jego prymitywny plan. Powoli, z godnością, której nikt by się po niej w tym stanie nie spodziewał, podniosła się z kanapy. Jej ruchy były pewne. Podeszła do Halila, który wciąż stał ze spuszczoną głową, czekając na wyrok. Wszyscy wstrzymali oddech, a potem Zeynep zrobiła coś, co wstrząsnęło wszystkimi, a najbardziej samym Halilem. Wyciągnęła rękę i chwyciła jego dłoń. Jej dotyk był chłodny i obcy, ale stanowczy. Spojrzała na zebraną rodzinę, a jej oczy, choć wciąż pełne bólu, płonęły nową, nieodgadnioną siłą. Halil podniósł na nią wzrok, kompletnie zdezorientowany. Czegoś takiego się nie spodziewał. Czuł jej palce na swojej skórze, ale nie było w tym geście ciepła. To było przejęcie kontroli. Zeynep wzięła głęboki oddech, a jej głos, gdy wreszcie się odezwała, był spokojny i czysty, choć pozbawiony jakichkolwiek emocji. My, zaczęła, robiąc dramatyczną pauzę i ściskając mocniej jego dłoń, zmuszając go, by na nią patrzył.
Wczoraj się pobraliśmy, cisza, która zapadła w pokoju, była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Szok na twarzach rodziny był absolutny. Ale to nic w porównaniu z tym, co działo się w duszy Halila. Patrzył na kobietę, którą kochał i którą tak straszliwie skrzywdził, a która właśnie, jednym zdaniem, odwróciła rolę. To nie był koniec, to nie było przebaczenie, to była deklaracja wojny, która miała się dopiero rozpocząć. Ich wspólne życie właśnie się zaczęło i jednocześnie właśnie się skończyło. A on stał u jej boku, jej mąż, jej wróg, jej więzień. Uwięziony w małżeństwie, które od tej pory miało być jego piekłem.